Rzeka Warta jest drugą po Wiśle najdłuższą rzeką w całości w granicach Polski. The Warta River is the second longest river entirely within Poland's borders after the Vistula River. I trzecią najdłuższą, włączając rzekę Odrę, która przepływa również przez Czechy i Niemcy. And the third longest, including the Oder River, which also flows through the Czechia and Germany. Długość ponad 808 km. The length over 808 km. Wysokość nad poziomem morza 380 metrów u źródła i około 14 metrów u ujścia do Odry. Elevation above sea level 380 meters at the source and about 14 meters at the mouth to the Oder River. Warta zaczyna się w centralnej Polsce na Wyżynie Krakowsko-Częstochowskiej w województwie śląskim. The Warta rises in central Poland in the Kraków-Częstochowa Upland in the Silesian Voivodeship. Rzeka wije się na północny zachód przez województwa łódzkie, wielkopolskie i lubuskie. The river meanders to the northwest through the Łódź, Greater Poland and Lubuskie Voivodeship. Uchodzi do Odry koło Kostrzyna na granicy z Niemcami. It empties into the Oder River near Kostrzyn on the border with Germany. Jej zlewnia obejmuje prawie 55 tysięcy kilometrów kwadratowych. Its drainage area covers almost 55,000 square kilometers. Rzeka jest żeglowna od Odry do Konina na około połowie jej długości. The river is navigable from the Oder to Konin, approximately half of its length. Warta jest połączona z Wisłą kanałem Bydgoskim i Notecią, największym dopływem Warty. The Warta is connected to the Vistula by the Bydgoszcz Canal and Noteć, the largest tributary of the Warta. Zarówno Wisła, jak i Odra prowadzą do Bałtyku. Both the Vistula and the Oder lead to the Baltic Sea.